Przed rozmową Piaseckiego to mamy jeszcze kilka chwil na rozmowę o pogodzie. Jest o czym gadać, Magda?
Tak, chociaż ta odpowiedź dzisiaj nie jest...
Zawahałaś się.
Tak, dzień dobry. Ta odpowiedź dzisiaj nie jest prosta, bo oczywiście jest o czym mówić. W pogodzie bardzo dużo się dzieje, ale ta pogoda, proszę Państwa, taka bardzo nieprzyjemna, momentami też niebezpieczna, zwłaszcza dla kierowców, bo dzisiaj trudne warunki do jazdy to ze względu na różnorakie opady, które nad Polską już teraz się zdarzają. Aktualnie mamy opady deszczu, słabego deszczu.
29 minut po godzinie 8. Magda Adamowicz i prognoza pogody.
Dzień dobry.
I powiem szczerze, że roboty ci nie zazdroszczę. Bo od 3 tygodni materia, z którą pracujesz, jest taka byle jaka i nic się nie zmienia.
Tak, jest i taka sama, proszę Państwa.
Tak. I ty musisz jakoś o tym opowiadać.
I niestety nie mam dobrych wieści, informacji, dlatego że ta pogoda niespecjalnie będzie się zmieniać w kolejnych dniach. Cały czas przed nami pochmurne.
9. Magda Adamowicz i siedzi nam na plecach Gosia Kukuła.
<laughs> To wcale nie presja, nie.
Presję wywiera, prawda? Szybko, szybko, bo serwis za chwilę.
<laughs> To wcale nie, że serwis zaraz.
Słuchamy prognozy.
Pogoda jaka jest?
W takim razie konkretnie muszę Państwu wszystko przedstawić. Pogoda jest jaka jest. Można powiedzieć, że każdy widzi. Niestety, <laughs> to ja dziękuję.
Dziękuję bardzo.